Hej, witajcie w najnowszym filmie na moim kanale. Znajduję się w moim pokoju, a dzisiaj już pewnie po tytule domyślacie się, co będzie się działo. Tak, Clean With Me, poprzeprowadzkowe, takie wiosenne sprzątanie, ponieważ jak widzicie, ja nadal się staram uporać z moim mini bałaganem, z ilością rzeczy do zrobienia ogromniastą. Zaczynam niedługo nowy projekt i po prostu e, zbiera mi się coraz więcej rzeczy na głowie, dlatego też e, ostatnio dużo nie mam czasu na sprzątanie, nie mam dużo czasu na ogarnianie. Oczywiście powoli to wszystko idzie, bo codziennie coś robię, ale ciągle to nie jest wystarczająco, dlatego jesteście tutaj razem ze mną i pomożecie mi ogarnąć moje mieszkanie, a przy okazji może zmotywuję też Was do e, wiosennych porządków, wiosennego ogarniania i starania się posprzątać w naszych mieszkaniach. Dobra, ja dzisiaj zacznę na pewno od y, poskładania prania, oczywiście od dużej ilości tego y, prania jak zawsze. I zauważyłam o, ostatnio, jak Wam pokazywałam w takich krótkich ujęciach y, moją pralkę, to od razu się zaciekawiliście. Może dzisiaj też tak dla e, rozruszania pokażę Wam funkcję oraz bliżej troszeczkę moją pralkę, abyście mogli zobaczyć, jak mniej więcej wygląda i jakbyście planowali wycieczkę do Korei, to żeby pokazać Wam podstawowe funkcje, ich nazwy, żeby wiedzieć, jak wyprać. Większość R and B w Korei ma pralki, więc może komuś się to przyda. Dobra, zabieram się do roboty, jeszcze będzie kawa za chwilę, więc od razu humor się poprawi. Dobra, lecimy. Nie ma co przedłużać przecież, nie? <laughs>
Pranie samo w sobie nie jest jakieś ciężkie, ale kiedy musimy je powiesić, potem musimy poczekać, aż się wysuszy i poskładać. Składanie chyba z tego wszystkiego jest najdłuższym procesem i najbardziej monotonnym, który zajmuje nam naprawdę dużo czasu z dnia codziennego. Ostatnio mam mnóstwo prania. Wydaje mi się, że po przeprowadzce tylko piorę, wieszam, składam, piorę, wieszam, składam. Kiedy to się w końcu skończy? Wiem, że to jest proces przejściowy, ale liczę, że w końcu dojdę do takiego czasu, kiedy jedno pranie w tygodniu, dwa prania w tygodniu i to będzie wszystko, co będę robiła.
Dobra, jak wyglądają funkcje tutaj w naszej pralce, to już Wam pokazuję. Ja mam całkiem ich sporo i to jest pralka razem ze suszarką, więc tutaj się troszkę nie sugerujcie. Jeżeli chodzi tak o nazwy takich podstawowych, to na pewno w każdej pralce są, więc myślę, że to i tak może Wam troszkę pomóc. Dobra, no to zaczniemy tutaj, no to tu mamy wełnę, mamy szybkie pranie, mamy takie normalne pranie, standardowe. Tu jest Power Bubble Shot, Sports Bubble i Baby Bubble. One Stop Bubble. Tutaj chyba po prostu mniejsza ilość. Ja nigdy tego nie używam. W większości pralek jest standardowa, czyli Piodun i e, ja najczęściej z tego używam. Do swetrów używam e, tego, jeżeli e, chcę wyprać, bo to jest taka wełna i bielizna, chociaż ja tutaj nigdy bielizny nie biorę, wolę w wyższej temperaturze. I zawsze Baby Bubble. Tutaj nawet e, temperatura potrafi dojść do dziewięćdziesięciu pięciu stopni, więc jest bardzo wysoko. E, tutaj mamy blanket washing i to jest właśnie do wszystkich kołder w Ja tego nigdy nie używałam, ale tutaj naprawdę musi być wysoka temperatura. I tutaj już wszystko jest do suszenia. Ale widzę też, że ostatni to jest do, jakby to powiedzieć, sterylizacji, do takiego refreshingu ubrań. Też tego nie używałam, ale chyba muszę raz spróbować i zobaczyć, jak to działa. Też tutaj i jak to jest oczywiście rezerwacja. Tutaj dodajemy dodatkowe pranie setak mulczuga, tak, tax free. I tu najważniejsza, myślę, rzecz także dla Was, jeżeli byście właśnie do Korei przyjechali, no to mamy właśnie temperatury, jak wysoka temperatura ma być prania oraz mamy clean rinsing, czyli ile razy ma być poziom wody i ile ma być tą wodą, jakby to powiedzieć, e, zraszane to pranie, wymieniana ta woda. I tutaj e, ja najczęściej biorę jednak najwyższe, żeby jak najlepiej wyprało mi nasze rzeczy. A tutaj za to, e, jak mocno ma być wirowane pranie, więc to też jest bardzo ważne. Dobra, no to zaczynamy. Tutaj klasycznie.
Tutaj ta całość tak naprawdę wygląda jak klasyczna pralka w Polsce. Dajemy proszek do prania, a tutaj oczywiście wlewamy płyn, który ma dać nam zapach prania.
Dobrze, i już kolejne zadanie, e, czyli wstawienie prania jest zrobione. E, moja pralka to dziewiętnaście kilogramów jest to prania, a jedenaście to jest suszenia, bo to jest połączona pralka z suszarką. I czemu e, one są takie duże? To nie jest jeszcze największa, bo w Korei pralki potrafią e, dosięgać do dwudziestu czterech kilogramów, więc są naprawdę ogromne, a jest to oczywiście spowodowane tym, że pościel w całości się pierze, nie ma poszewek i po prostu wrzuca się do pralki całą kołdrę, całą poduszkę i za jednym zamachem się pierze. U mnie nie do końca to się sprawdza, bo zauważyłam, że jeżeli wrzucę za dużo, to wtedy po prostu ta pralka nie daje rady i nie odwirowuje nam prania. Już dwa razy tak mieliśmy, więc już nie, ryzy-, nie ryzykujemy, nie wrzucamy takich dużych, ciężkich rzeczy, nawet jeżeli razem nie ważą dziewiętnastu kilogramów, nawet jeżeli nie ważą razem dziewiętnaście kilogramów. Mam nadzieję, że komuś się przyda ta, taki tutorial właśnie koreańskiej pralki. W R and B na pewno one są dużo mniejsze, takie e, bardzo uproszczone, więc tym się aż tak nie przejmujcie, że może być trochę skomplikowana, ale jest bardzo prosto do użycia. E, jeszcze jedna rzecz, wiem, że jedna z Was e, się pytała właśnie, czemu nie kupimy sobie pralki i suszarki. No mamy, ona nie jest super, ale jeżeli będziemy wymieniać, to na pewno zainwestuję w te podwójne, e, czyli pralka u góry, suszarka na dole, właśnie po to, że w trakcie sezonu e, deszczowego nie dostawała się do nas do mieszkania e, pleśń, grzyb i mieć możliwość właśnie szybkiego wysuszenia naszych rzeczy. Ja nie jestem trochę taka, jestem trochę sceptyczna, jeżeli chodzi o suszarkę, ale e, myślę, że i tak jest przydatna właśnie w takich momentach w Korei. No i jesteśmy teraz w moim kąciku do pracy. E, posprzątajmy tutaj, bo naprawdę sporo się dzieje i wypada w końcu e, ogarnąć to miejsce, tym bardziej, że mój mąż czasami się tutaj także uczy, więc e, wypadałoby, aby było tutaj e, posprzątane. A więc zabieramy się.
Do mini werandy ostatnio dokupiliśmy szafkę, ale niestety tak czy siak nadal nie mamy za dużo tam miejsca i już jest cała pełna. Muszę jednego dnia na pewno wszystko posprawdzać i zastanowić się, co idzie do śmieci, a co zostaje. Sam kącik z moim biurkiem już wygląda elegancko, nawet przenieśliśmy tutaj kota. Tutaj będzie mu znacznie lepiej niż z Eliaszem w pokoju.
Ostatnio nie wiem, jak to się stało, ale walczę z Eliasza skarpetkami, które są nie do pary. Od y, powrotu, y, od przeprowadzki mam z tym duży problem, żeby znaleźć Eliasza skarpetki y, do pary i <laughs> nie wiem, gdzie się one wszystkie podziały. Y, poukładane już mam w miarę tutaj te wszystkie rzeczy u Eliasza w pokoju, no ale gdzie są te skarpetki? No pranie robię ciągle i ciągle ich nie ma. No spójrzcie, ile się ich nazbierało. To jest możliwe? Żeby aż tyle skarpetek? I to nie wszystkie, bo jeszcze tu, tu i jeszcze tu mam. Więc o co tu chodzi? Tu i tutaj. No po prostu mózg mi pada. Gdzie, gdzie są wszystkie Eliasza skarpetki? Wszystko nie do pary.
Od kiedy Eliasz ma dwa pokoje, myślę, że to jest bardzo plus, jeżeli chodzi o jego sen i ogólnie takie wchodzenie do tego pomieszczenia jest dużo przyjemniejsze niż wcześniej, kiedy było zawalone mnóstwem zabawek. Drugi pokój, co prawda, wymagał częstego sprzątania, ale i tak myślę, że to był bardzo dobry pomysł, żeby umieścić Eliasza w dwóch pokojach.
I witajcie w kolejnym dniu sprzątania. E, wiem, że to tak dziwnie podzielone na dwa dni, ale niestety e, nie wyrobiłam się, miałam także inne zadania do wykonania tego dnia, ale dzisiaj zaczynamy od łazienki. E, Pierwsze zadanie, które ja zawsze robię w trakcie sprzątania łazienki i innych pomieszczeń, to na pewno zalewam toaletę oraz e, spryskuję całą toaletę właśnie środkami do czystości. Zawsze to zostawiam na trochę, aby sama po prostu odtajała i się wyczyściła. Wiem, że to tak śmiesznie brzmi, ale środki czasami potrzebują trochę czasu, żeby zadziałać, więc myślę, że to jest najlepszy sposób, żeby po prostu spryskać i zabrać się za kolejną część.
Do samych szyb tutaj lustra nie będę używała właśnie tego octu, ale za to użyję ten środek, o którym już Wam wcześniej mówiłam, do mycia szyb w samochodzie. Jeżeli macie jakieś fajne pomysły właśnie na mycie luster, na porządki, dajcie znać mi w komentarzach. Ja z chęcią wszystko to zbiorę i zrobimy taki duży test różnych Waszych pomysłów na sprzątanie. Myślę, że fajnie do przetestowania, może inne osoby także się będą mogły zainspirować nowymi środkami, nowymi sposobami na porządki, więc dajcie znać. Mam nadzieję, że może taka właśnie seria bardziej interaktywna e, razem z Wami e, będzie ciekawsza.
Najgorsze w tym razem w sprzątaniu łazienki okazały się fugi. Nie tylko, że fugi, ale całość kafelek tych po remoncie jest taka mm, biała od właśnie pozostawionych takich fug, zanieczyszczeń po nich i wcale nie jest tak prosto to umyć. Więc y, tylko i wyłącznie porządne szorowanie ze środkiem y, do czyszczenia y, może tutaj zdziałać cuda i <laughs> pomóc mi w wyczyszczeniu ten fug. Niestety nie wiedziałam, że aż tyle problemów będę miała właśnie z wyczyszczeniem tych kafelek. Aż jestem pod wrażeniem, jak długo to trwa, żeby wyczyścić te e, kafelki. A, bo może o tym nie wiecie, ale u mnie w mieszkaniu tutaj my nie mamy silikonowych kaw, y, fug. Fugi silikonowe mamy tylko tutaj koło umywalki i w łączeniu z łączeniami właśnie z kamieniem. A fugi pomiędzy kafelkami, one nie są silikonowe, a bardziej takie kredowe, mogłabym chyba tak powiedzieć. E, tak mi się wydaje. Jest to taki dziwny, nie znam się na budowlance i nie wiem, jak to działa, ale na pewno to nie są takie e, fugi-fugi, jak możecie myśleć na przykład w Polsce silikonowe. Jest to jakiś plus, bo dzięki temu na przykład nie zbiera się tam taki czarny grzyb, ale czysz-, wyczyszczenie <laughs> tego i tych kafelek po tym, po nałożeniu nie jest takie e, łatwe.
No i słuchajcie, tak jak kazaliście, przetestowałam ocet razem z cytryną i wodą. Niestety te największe zacieki mi zostały. Może to być wina octu ryżowego, że on nie ma takiego dużego stężenia e, jak na przykład ten polski ocet. Sprawdzę jeszcze, jeszcze powalczę z tymi szybami. Jest troszkę lepiej, są czyściejsze, ale ten efekt nadal nie jest ten efekt końcowy, jaki myślałam, że będzie. Może to wina tego octu i będzie trzeba przetestować inne. Sprawdzać, no są zacieki takie bardzo mocne, a na pewno na tej szybie. Na tej szybie jest to dużo, dużo bardziej widoczne. Najczęściej właśnie tu na dole i tu wszędzie. Choć codziennie staram się właśnie ściągać tą wodę, żeby właśnie ta woda się nie zbierała i nie robiły się te kropeczki z osadu. W kolejnych filmikach na pewno jeszcze przetestujemy e, inne rzeczy na szyby oraz na pewno zmienimy ocet y, na wyższe stężenie i może inne proporcje woda i ocet. Będziemy patrzeć, będziemy sprawdzać. Dobra, y, ja już więcej, większość posprzątałam. Czekam teraz, czekam teraz, jak moje kafelki wyschną, ponieważ tego nie widać, jak są mokre, ale jak są suche, to wtedy widać te zacieki po właśnie tej kredzie, tej fudze takiej specjalnej i bardzo ciężko je wyczyścić, więc jeżeli macie sposób właśnie na to, to dajcie znać w komentarzach. Może właśnie, czy oprócz szorowania to jakiś środek jest, który potrafi wyczyścić właśnie te takie zacieki po tych, po tej kredzie, takiej fugowej kredzie, mogę tak powiedzieć. I wiem, że z tego, co teraz widzicie, kafelki nie wyglądają jakoś tak estetycznie, ponieważ się troszkę gryzą między wszystkim, ale jest to spowodowane tym, że po prostu cały remont łazienki jeszcze będzie nas czekał. To było tylko dlatego, że musieliśmy po prostu wymienić, a nie dostaliśmy przecież pieniędzy na całą łazienkę. Nie chcieliśmy też wydawać oczywiście całości pieniędzy na tylko... I oczywiście nie chcieliśmy wydawać pieniędzy na całą łazienkę, bo po prostu nie planowaliśmy w ogóle tego. No tak bywa, tak czasami jest, więc trzeba się do tego przyzwyczaić. Na pewno jeszcze będzie nas czekał remont i mam nadzieję, że Wam pokażę kiedyś, jak ta łazienka będzie wyglądała jako skończona. Dobra, zabieram się za kolejne sprzątanie.
Mój aparat się właśnie ładuje, niestety się rozładował w trakcie nagrywania i plotkowania z moją koleżanką. I zabieram się wtedy za rozpakowywanie tych naczyń. Yy, niestety, jak wiecie, już nie mam zmywarki, więc wszystko trzeba ręcznie zmywać, ale na szczęście mój mąż mi wczoraj yy, pomógł pozmywać. Teraz wystarczy go wyładować. I teraz wystarczy wszystko poukładać na miejsce. Och, trochę roboty, więc zaczynamy. Pewnie bardzo dobrze mnie zrozumiecie, jeżeli powiem Wam, że najlepszym miejscem w tej kuchni jest moja spiżarnia. W końcu mam wszystkie produkty do gotowania w jednym miejscu i ile ja mam miejsca w szafkach. Nadal w mojej kuchni są półki, gdzie nie mam poukładane nic. I tak jak w kuchni spiżarnia, to tak w mojej sypialni oczywiście garderoba. Garderoba co prawda jest mniejsza i muszę kombinować, żeby zmieścić wszystkie rzeczy, ale staram się jakoś to wszystko usprawnić.
Tak, właśnie nagrywam, gadam z tobą i kombinuję, co tu jeszcze zrobić naraz, wiesz, bo czas nie takie gówna i no roszą mi się. Dobra, e, wiesz co, e, ja właśnie dlatego też tak powiedziałam.
Mnie nie było, to ogarniałam drugą łazienkę. E, druga łazienka jest fajna, ale jeżeli trzeba ją sprzątać, to bardzo dużo to czasu zajmuje. Ja nie wiem, co
źle robię, ale tak mi się ostatnio wydaje, że e, strasznie dużo czasu zajmuje mi samo sprzątanie e, całego mieszkania. Dużo więcej niż na przykład to mieszkanie e, poprzednie. Nie wiem, czym to jest spowodowane, czy po prostu tym, że nie zorganizowałam się za bardzo, czy może to, że mam okres i się źle czuję, ale po prostu dużo dłużej mi to wszystko zajmuje. Takie sprzątanie tego mieszkania, albo to też chodzi o to, że no niestety ta łazienka naprawdę dużo zajmuje i staram się wyczyścić ją, ale ciągle widzę te białe ślady po tej łazience. No nic, będę się starała jakoś to ogarnąć, znaleźć jakiś sposób, żeby wypucować te białe rzeczy. I teraz co? Jesteśmy w salonie. Jak widzicie, słońce już yy, wyszło. I też widzicie, że wcale nie sięga tak mocno do naszego mieszkania. Tutaj widać ewidentnie, że to małe okienko, no ale jednak dużo światła nie daje. Okej, e, na szczęście nie mam za dużo tutaj do, do robienia, wystarczy tylko po prostu pozbieranie rzeczy, które wszędzie leżą.
I po prostu ogarnięcie tego. No i został mi ostatni etap sprzątania, czyli moim zdaniem jeden z gorszych, czyli pokój Eliasza, który tak naprawdę non stop można by było sprzątać, a i tak nigdy nie jest wystarczająco czysto. <laughs> No jest taki to pokój y, bardzo upierdliwy, bo Eliasz czasami rano przychodzi tutaj i po prostu wywala wszystko z kartoniczków, wszystko z opakowań i tam szuka czegoś i tam się stara czymś bawić, chociaż jest zainteresowany przez pięć sekund i szuka następnej zabawy. <laughs> Tak. Tak jest fajnie i tak jest uroczo, więc sporo do, do roboty mam tutaj. Za każdym razem już zaczęliśmy tutaj mniej więcej układać co nieco. Tak pokombinowaliśmy jakieś półki, a mój mąż dorwał na dangę za darmo, plus my mamy tutaj e, taką półkę, którą możecie kojarzyć u mnie z werandy. E, przyjechaliśmy tutaj po prostu ją e, i zostawiliśmy. Myślę, że źle na początek nie wygląda, a jednak pomaga w segregacji tego wszystkiego i po układaniu więcej rzeczy w jednym miejscu, jakby to powiedzieć. <laughs> Jeszcze tak myślę nad kupieniem takich większych boksów e, na te wszystkie zabawki, posegregowaniu tego wszystkiego. No i myślę, że ten pokoik będzie fajnie wyglądał. Zastanawiam się, czy my powinniśmy tutaj coś instalować, jak takie kurtyny albo chociaż e, coś takiego, żeby słońce nam nie raziło w latem Eliasza, bo nie chciałabym, żeby ten pokój się za mocno nagrzewał latem. Ale o, o tym jeszcze pomyślimy, bo niestety tu i tak jak samo mu, mój pokój taki ten do roboty nie będzie miał y, klimatyzacji, więc e, <laughs> może być miejscami za gorąco tutaj. Raczej w ciągu dnia Eliasz i tak nie będzie się tu bawił, więc e, ma przecież e, szkołę, swoje przedszkole, więc e, raczej nie będzie ten pokój czynny. Będziemy go zamykać na czas, a później po prostu się troszkę chłodniej zrobi. I tak przed tym pokojem wygrywa i tak ten plac zabaw na dole. Dzieci oczywiście, co by tu nie powiedzieć.
Teraz przed chwilą miałam taką sytuację, że wrzuciłam jedną zabawkę i po prostu kubeł zaczął dyndać, <laughs> dzwonić, piszczeć, dlatego że mamy tam pełno takich właśnie różnych zabawek, które podostawaliśmy i każda wydaje jakieś dźwięki. Każda. Eliasz jak tylko wie, że jakaś zabawka nie ma baterii, to leci do taty. Tata, tata, wymień mi baterię, wymień mi baterię do, do kolejnej zabawki. A ja tylko się modlę, może ra-, raz w życiu po prostu się zepsują te zabawki, <laughs> albo nie będziemy mieli baterii i nie będziemy mogli ich wymienić. Bo ka-, naprawdę wrzuca się jedną, a tam cały kosz zaczyna dzwonić różnymi zabawkami. Raz na przykład miałam sytuację, kiedy Eliasz spał w swoim pokoju, ja słyszę zabawka. Myślę, o, Eliasz nie śpi, idę tam do środka, Eliasz śpi. Wchodzę, patrzę, no i nic nie słyszę, wychodzę, znowu coś gra. Wracam tam, no i patrzę, no zabawka gra, no to ją wyłączyłam. Wychodzę, wchodzę, wychodzę, a tam ponownie. Din, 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 din. I ja tak, no co tu się dzieje? Wchodzę, biorę, wyłączam, wyciągam baterie, wszystkie jakie tam <laughs> były. I dopiero wtedy nastała cisza. Nic nie grało, nic nie dudniło. Więc powiedziałam, uff, w końcu. I kolejny pokój posprzątany.
Jeżeli chodzi o, o ten pokój, to wiem, że Eliasz jak tylko tutaj wejdzie, to będzie huragan Elia i wszystko znowu wróci do poprzedniego e, wyglądu, ale najważniejsze, że e, jest tutaj względnie posprzątane i Eliasz będzie mógł się tutaj na spokojnie bawić. Dziękuję Wam za towarzystwo w tym filmie. Mam nadzieję, że kogoś zainspirowałam do posprzątania i mam nadzieję do usłyszenia w kolejnym. E, oczywiście nie byłabym sobą. Zapraszam do polajkowania, subskrypcji kanału i widzimy się kolejnym razem. A w kolejnym filmie, jeżeli jesteś tutaj do końca, to będziemy układać w szafkach. Będziemy naszą spiżarnię układać tak, aby było wygodniej z niej korzystać. Możliwe, że też pójdziemy na zakupy do Daiso, więc zasubskrybujcie nasz, mój kanał i do usłyszenia. Bye!